Armagedon. Przez cały dzień opady deszczu, wszystko to się skumulowało na rzece. Fala powodziowa przechodziła przez wieś Morów, położoną blisko Nysy, też blisko granicy polsko-czeskiej, około dwanaście kilometrów od granicy czeskiej znajdujemy się. Prawdziwy Armagedon, wysoka fala powodziowa. Próbowaliśmy tutaj zabezpieczać posesję workami z piaskiem. Były służby Państwowej Straży Pożarnej, O S P, czyli Ochotniczej Straży Pożarnej, no i mieszkańcy wsi i okolicznych wsi. Społeczeństwo zaangażowało się w ratowanie tutaj dobytku naszych mieszkańców Morowa. Około dziesięciu czternastu posesji zostało zalanych. Do godziny, o godzinie dziewiętnastej była też taka sytuacja związana z ewakuacją jednej starszej pani, która, której posesja znajduje się tuż nad rzeką. Konieczny był ponton. Strażacy Państwowej Straży Pożarnej ewakua-, ewakuowali tą panią w bezpieczne miejsce. Wcześniej także w Morowie ewakuowaliśmy około godziny osiemnastej stulatkę. Stulatkę udało się strażakom tą panią ewakuować i przetransportować w bezpieczne miejsce. W tej chwili w Morowie, drodzy Państwo, no, jest szacowanie strat, są pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej, pracują strażacy O S P, którzy oczyszczają drogi, bo są drogi zabłocone takim namułem. Potem będzie oczyszczanie poszczególnych posesji. Potrzebne są kontenery. Dziękujemy władzom gminy Nysa i powiatu Nysa za wsparcie, które tutaj nam udzielają.
Gwoli wyjaśnienia dla naszych widzów, jest niestety tak, że wy tutaj w tym miejscu jesteście przyzwyczajeni do tego, że w mocniejszych opadach sytuacja się powtarza. Wynika ze specyfiki terenu. Jesteśmy w górach, a więc te opady, <clears throat> najpierw deszczówka psuje wam szyki, to do tego jeszcze woda, która z gór. No i sytuacja taka jak wczoraj powtarza.
Czy przez sołectwo Morów przepływa górska rzeka Mora. Ona ma tą specyfikę, że e, tak na co dzień to jest to płytka, natomiast po takich ulewach, po, po silnych opadach deszczu, po trzech dniach no, robi się potężna rzeka, która przepływa przez rzekę. To jest rzeczywiście problem. Właściwie co roku w okolicach albo końca czerwca, na początku lipca i też we wrześniu zdarzają się takie sytuacje, a raz na dziesięć lat zalane są posesje, niestety. Apelujemy i prosimy też o zabezpieczenie sołectwa Morów przed powodzią, tak aby te sytuacje już się nie, nie powtarzały. Prosimy o pomoc w tym względzie.
Panie sołtysie, czyli rozumiem, że potrzebujecie pomocy systemowej. To musi zostać uregulowana rzeka albo inne inwestycje, które pomogą wam spać spokojnie. Na teraz czegoś potrzebujecie? Czy ktoś został bez schronienia, bez domu, czy na szczęście tak źle nie jest?
Nie, tak źle nie jest.
Dla tych osób, które zostały ewakuowane, te osoby są bezpieczne. W tej chwili pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej z Nysy, czyli służby gminy Nysa, odwiedzają poszczególne posesje, potem będzie sprzątanie, no i jest zadeklarowana także pomoc dla mieszkańców, przeznaczone pieniądze na, na poniesienie kosztów tego, które zostały te koszty poniesione, tak aby pomóc tym ludziom. No i czujemy to wsparcie, dziękujemy za nie.
Panie sołtysie, bardzo dziękuję za rozmowę i tak to wygląda tutaj w Morowie. Ja natomiast dodam, że w całym powiecie nyskim tych interwencji strażaków wczoraj był ogrom. Zaczęło się tak naprawdę od godziny piętnastej po większej ulewie. Później, kiedy ten deszcz faktycznie spływał także z góry, zrobiło się naprawdę źle i do dziś na razie to podsumowanie wygląda tak, że w sumie mieliśmy blisko dwieście zastępów i P S P i O S P, czyli ponad tysiąc strażaków w akcji tutaj w całym powiecie. Tych interwencji ponad sto czterdzieści. Szczęśliwie, tak jak tutaj pan sołtys mówił, no nikomu nic się nie stało i te zniszczenia w samych domostwach nie są duże, ale po prostu liczba tych interwencji, tych miejsc, w których podtopienia wystąpiły, jest ogromna. Dziś trwa walczenie i szacowanie strat. Panie sołtysie, bardzo dziękuję za rozmowę. Tak to dziś wygląda tutaj na Opolszczyźnie. Dzięki.